Dobra, witamy w trzecim... No, bo to będzie jako odcinek, nie jako dni.
Odcinku.
Bo tu, bo tu nie ma dni. Są dni i noce. Daj mi kamień.
Reny.
I chodź szukać grzybków. I po piasek idź. Słyszysz?
No to prędzej po piasek.
No i grzybki, no jeny. Jako takie wejście. Skocz tu, i tu, i tu.
Hmm. Ktoś niezbyt pomyślał o wejściu.
Nie tam!
No to gdzie?
Zamuruj tam to.
A potrzebny będzie podwójny skok. Albo to.
Oj, slimy możesz pozabijać i ten.
Drugi grzybek. Trzeci grzybek.
Dobra, ale nie muszę komentować.
Ale fajny system jaskiń. A nie, ja tutaj kopałem. Ale dużo irona wydobędę.
A ja muszę iść samolotek jednak zrobić. A.
Nie zrobiłeś?
No wiesz, jakoś mi się nie chciało, bo... Na co mi taki młotek badziewny, że tak powiem.
Nie wiem. Aj.
A widziałeś gdzieś piasek już? Tam.
Nie. Masz przecież magi- magiczną moc. Dwa na C.
Cio.
Ale dużo grzybków.
Ale nie, nie używałem jeszcze tutaj na tą mapę.
Mam już, mam już szesnaście grzybków. I ej, będę miał coś z koło czterdziestu grzybków. Mam trzydzieści grzybków. Nie, fioletowy teren, fioletowy teren. Sio, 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 sio. Trzeba będzie iść w lewo jednak sprawdzić. No spadaj. Nie, ja mam twoje dziewięć silvera. A wypadło pięć. W prawo idź, to se kasę weźmiesz. Ja idę po na lewo teraz.
A nie chce mi się.
He, a ile mam irona? Iron, iron, irona mam sześć, a iron ore dziewiętnaście.
Coś szybko.
A ja ile mam dopiero? Ja mam silvera jednego.
Uuu.
Ale ile razy... Ty moje na początku dziewięć chyba kopra. Copper ore zebrałeś.
Copper ore mam pięć, a copper bar dziewięć.
Nie copper ore, tylko tych... Yy, si, nie, jak one mają ten... No, copper coin ty moje pierwsze zebrałeś, co ja miałem. Bo, bo zaraz padłem.
No.
Tu tak zwane przejście będzie. A. Plus minus na środku. Dobra, to nie jest środek, ale będzie potrójny. I zaraz będziesz miał tego. Znowu fioletowy teren.
G- Czemu?
Popatrz, jak daleko odlazłeś.
No w lewo idę. Ale tu są za to bardzo duże drzewa. A drewno będzie mi potem potrzebne, ale nie wiem na co.
Dobra, y, każdy ma swoje pole. Po, pole. Y, każdy ma swoje... Swoje pomieszczenie, co nie?
No okej.
To na razie będzie tylko trzypiętrowa.
trzydzieści jeden grzybków. Ale zero piachu.
Ja biorę górne piętro.
O, koper.
Ja biorę te piętro na samej górze i ty bierzesz te przed górą.
No.
No i dobra. Mhm.
Znowu.
Dobra. Mm, to będzie chyba ta. To robię.
Jezu, ale wysoko.
Co?
No jest taka góra nieco, żeby na nią wejść, to muszę postawić pod siebie około trzydzieści klocków i jeszcze trochę.
I co? Na nagrywamy w nocy, jak robimy coś. Co?
No, no tu, tu ty decydujesz, bo ty nagrywasz.
No ale nie wiem, no jak się nie opłaca, no to... Chyba że sobie tylko tak kopiemy, a do jaskiń chodzimy, to nakręcamy. No chyba takie będzie lepiej. Że tak sobie kopiemy, a tylko jak do jaskiń idziemy, to nagrywamy.
Fu, no. No jeszcze piaseczku nie ma.
Zero?
Ale za to jest troszkę silvera na wierzchu.
A wiesz, że te y, wyspy w górze, co były, to tam chyba jak y, na takiej wyspie... Pod... A zresztą, nie wytłumaczę tego, bo nie umiem.
No co?
No nic, nic, nic.
Pod tą wyspą coś?
Nie, nie o to mi chodzi.
O, iron znowu. Chyba będę miał na ten, kill of Irona.
Nie robimy wypasionej rzeczy na razie.
A to będzie wypasione?
No na razie le... dobre. Na razie nic, tylko mieczyk się zrobi. I łuk, jeżeli ja...
Z irona się nie opłaca miecza.
No też fakt. Ja tam sobie z kopra łuk zrobię.
Ale dużo irona. Po raz kolejny. I kopra.
No ja już jak widać kończę chatkę. Mhm.
No.
A ty nie wiem, jak zwykle coś robisz.
Ja wydobywam dużo irona.
A może wracał już byś pomału?
Nie, bo znalazłem piasek.
O, to wydobądź jak najwięcej.
Sio, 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 slimy. No, ja mam czterdzieści, trzydzieści cztery życia, a mnie atakują trzy slimy. A to...
I tu się ulecz grzybkami?
A to dość daleko jest od naszego domku tej. Nie no, ja, się, ja kopię dziurę i się muruję.
Czemu?
No bo, no, jeszcze ten mi... No bo dednę już.
Tu się ulecz!
No haha.
O, widzisz? To jest fachowe padanie.
No. Teraz no to ja mogę kopać.
Czemu?
No bo teraz żadnych slimów tu nie ma. Bo się zamurowałem. Około sto piasku będzie wystarczyć, nie? Albo będę trochę więcej.
Ja bym wolał troszeczkę więcej.
Dobra, trochę wyrównałem jeszcze terenka. Idę po mojego silver coina. Yy... Aha, dobra, ja tam dadłem.
Wow.
A teraz z tymi sercami i dungeonami to jak, jak robimy?
No to nie wiem już.
Na przemian czy, czy kto znajdzie?
Na przemian też.
Też no to git. Troszkę terenu się zrówna. Ty jak, co to padnij sobie tam. Tylko jak będziesz już padał, to silver coiny, coiny weź yy, w, do ręki.
A nie w ekwipunek?
No we, jak w ekwipunek? Musisz mieć je na myszce, to wtedy wylecą ci w tym. No kurczę. To wtedy ci wylecą, wylecą yy, jak się zrespisz.
Okej, wezmę dwieście pięćdziesiąt piachu. Powinno wystarczyć.
No wystarczy. Ale ten młot, młotek jest powolny. Ja, ja. Ciekawe, czy ile przyjdzie prac na ten konkurs na serio, tak z pięćdziesiąt.
Znaczy ja będę kopał piasku do nocy, nie? Potem się zabiję. Bo nie będzie mi się chciało iść potem.
Y I pytanko ym, do ciebie, Omiel. Y, kończymy konkurs, jak mamy pięćdziesiąt widzów dopiero?
Czy konkurs kończymy og- ogólnie y, pięć dni po, ogłos- po ogłoszeniu konkursu, konkursu, chyba że nie będzie, chyba że będzie tylko mniej niż y, dziesięć prac, no to, no to chwilę jeszcze poczekamy z dwa dni. Czyli pięć dni, jak będzie mniej niż dziesięć zgłoszeń, no to czekamy jeszcze dwa dni.
No to niech ci będzie. Ale sobie Fryz wybrał, co nie?
No.
A ty czemu sobie nie zmieniłeś? Tylko standardowy chyba to jest.
No nie wiem, nie, chcie, nie chce mi się. Oki, wydobywam dwieście pięćdziesiąt piasku i jeszcze wydobędę.
Ja zabieram Iron Anvil, Workbencha i ten piecyk.
No. Tylko jakby się tu zabić?
Tutaj
O, mam pomysł. Za pomocą piasku.
tu Slim powinien być i jest Slim. Iron Anvil to będzie wspólne na razie, Workbencha. Piecyk do ciebie, a ja se zrobię. Później sobie tylko...
trzysta pięćdziesiąt piasku przyniosę.
No i git.
Okej.
Ty Word, ten Iron Anvil będzie na razie u mnie, okej?
Okay. Nie, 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 do mnie.
No i tak będzie później wspólne. To jest wspólne.
E, niech ci będzie.
Ale wspólne to gdzie... Nie, to wspólne jak ma być, to gdzie kładziemy?
Nie wiem.
W przejściu?
Ty robisz domek. Ale fajnie wygląda.
No tylko, e, czekaj.
Piec. Prze...
Zrób dwie pary drzwi.
Czekaj, przerobię całego kopera i irona. Co to? Yy, trochę zajmie. dwadzieścia trzy kopera. Bar i ile irona? Wow.
Dobra, to ja sobie zrobię drzwi.
Mam dwadzieścia sześć iron bar.
Nie chcę ci nic mówić, ale z... właśnie o, o. Dobra, to kończymy odcinek, ja wstawię drzwi i to wszystko.